Dzień dobry, witam Państwa w kolejnym komentarzu wideo portalu e petrol kropka p l. W tym tygodniu byliśmy świadkami nieprzyjemnych zmian dla kierowców, ponieważ oba paliwa podstawowe, czyli benzyna dziewięćdziesięciopięciooktanowa i olej napędowy, podrożały aż o dziesięć groszy. W tej chwili średnia cena benzyny to cztery złote trzydzieści osiem groszy, natomiast średnia cena oleju napędowego to trzy złote i dziewięćdziesiąt dziewięć groszy, a więc nie przekroczyliśmy tego czterozłotowego poziomu, którego niektórzy już się spodziewali, no ale niebezpiecznie się do niego zbliżamy. Jeśli chodzi o gaz, tutaj cały czas jesteśmy świadkami ceny średniej ogólnopolskiej wynoszącej złoty pięćdziesiąt dziewięć bez zmian od ubiegłego tygodnia i warto powiedzieć, że od kiedy nasz portal e petrol kropka p l realizuje notowanie cen detalicznych autogazu w Polsce, tak niskiej ceny nie widzieliśmy od dwa tysiące szóstego roku, a więc najniższa cena w ciągu ostatnich dziesięciu lat, jeśli chodzi o autogaz. W przypadku benzyny dziewięćdziesięcioośmiooktanowej tutaj również podwyżka, podobnie jak w przypadku benzyny dziewięćdziesięciopięciooktanowej, ale wynosząca osiem groszy. W tej chwili paliwo to sprzedawane jest średnio po cztery złote i sześćdziesiąt dziewięć groszy. Natomiast no, na osłodę można kierowcom powiedzieć, że w najbliższych dniach te zmiany podwyżkowe nie będą już mieć tak dużej dynamiki. Jeśli chodzi o przedział prognozowany dla benzyny w perspektywie najbliższego tygodnia, to ceny tego paliwa ulokują się między cztery trzydzieści trzy a cztery czterdzieści jeden. W przypadku diesla przedział trzy dziewięćdziesiąt osiem, cztery zero siedem, a więc tutaj jednak to ryzyko przekroczenia czterech złotych cały czas się pojawia. Mamy zbliżenie cen benzyny i diesla w hurcie i to w jakiś sposób może wpływać również na to, że paliwo to będzie drożeć. W przypadku autogazu jesteśmy świadkami niskich cen i te niskie ceny raczej się utrzymają, a więc ceny około złoty pięćdziesiąt pięć do złoty sześćdziesiąt są jak najbardziej prawdopodobne w najbliższym tygodniu.